Jako rektor Wyższej Szkoły Zdrowia w Gdańsku zapraszam Państwa do udziału w Międzynarodowych Targach Turystyki Medycznej i Profilaktyki Zdrowotnej Curatio, które odbędą się już dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego września w Centrum Konferencyjnym Amber Expo w Gdańsku. Oczywiście Wyższa Szkoła Zdrowia w Gdańsku jako istotny ośrodek kształcenia z zakresu nauk o zdrowiu została partnerem tego prestiżowego wydarzenia. Targi poświęcone będą tematyce turystyki medycznej, uzdrowiskowej, beauty i wellness. To niezwykła okazja do spotkania z wieloma wybitnymi specjalistami branży zdrowia, w tym także przedstawicielami Wyższej Szkoły Zdrowia w Gdańsku. Nasi eksperci poruszą tematy pacjenta z otyłością, cukrzycą typu drugiego oraz pacjenta w trakcie i po COVID dziewiętnaście okiem fizjoterapeuty. Ponadto uczestnicy wydarzenia będą mieli okazję odwiedzić stoisko Wyższej Szkoły Zdrowia w Gdańsku, na którym będą czekały specjalnie przygotowane atrakcje, konsultacje fizjoterapeutyczne, masaże, konsultacje dietetyczne, analiza składu ciała czy badanie poziomu cukru. Zapraszam serdecznie. Po szczegóły na temat wydarzenia oraz wystąpień zapraszam na stronę internetową w s z kropka p l.